Cześć, z tej strony Grażyna z kanału MołdkaTV, a dzisiaj ze mną jest Zbiniu!
Siema.
I tak, <laughs> dzisiaj będziemy robić slajda z 999 metrów. Ja mam helikopterek, a Zbiniu ma słabe autko. Proszę o zostawienie łapki w górę, bo jedna łapka to jedno ulepszenie do autka Zbinia, a już nie przedłużam, dziękuję. No dobra, to co? Pora na nasz pierwszy slajd.
Dobra, lecimy.
Dobra, bo Zbiniowi się trochę koła zepsuły. Tam są, a więc pora na kolejny slajd. Zbiniu już bez kółek. Uuu. Zbiniu przeżył. Lecimy!
Lecimy!
O, Zbiniu, przeżyłeś? Lecimy! Dobra, bo Zbiniowi tu trochę odpadł. Dobra, Zbiniu długo nie pociągnie. Lecimy! Nie no, bo wiecie, ale Zbiniowi się trochę koła popsuły i w ogóle autko. Zostawcie lajka, aby dać mu upgrade'a, a mój jest ufajdolony helikopter. Dziękuję za oglądanie. Napisz w komentarzu, co następne. Pa!